Witamy w firmie RHJ Kuźnik. Jesteśmy w Pszczynie, w salce ekspozycyjnej Jablotron. Pokażę dzisiaj klawiaturę dotykową JA-116E, która tutaj występuje w wersji białej, jest też szara i antracytowa, dostępna w wersji magistralnej lub w wersji bezprzewodowej po radiu. Najważniejsza informacja, klawiatura kompatybilna jest z centralami JA-103 i JA-107. W tym momencie nastąpiło wygaszenie klawiatury. Aby ją wybudzić, klikamy ekranu dotykowego albo tutaj przycisku startowego. Musimy się autoryzować, czyli podać właściwy kod. Rozświetla nam się sekcja sterowania strefami. Jeżeli chcę uzbroić strefę pierwszą, czyli sklep, to na niej klikam. Ikonka zmienia kolor na czerwony, informując, że czuwanie jest załączone. Ponowne kliknięcie powoduje wyłączenie, rozbrojenie tej strefy. Jeżeli w strefie mamy czuwanie częściowe, to pierwsze kliknięcie zmienia kolor na żółty, czyli mamy czuwanie częściowe, w którym na przykład czujki w łazience i w sypialni są zablokowane. Jeżeli chcemy załączyć pełne czuwanie strefy domowej, klikamy raz jeszcze i mamy ikonę czerwoną, czyli pełne uzbrojenie, pełne czuwanie. Kolejne kliknięcie powoduje rozbrojenie strefy domowej. Jeżeli stref mamy więcej, możemy oczywiście tymi strzałkami kierunkowymi się po nich tutaj przemieszczać. Jeżeli przez 15 sekund nie będziemy klikać nic na klawiaturze, nastąpi automatyczne wylogowanie się i żeby znowu coś wysterować, musimy się ponownie autoryzować. Można to zrobić poprzez kod, jak przed momentem, albo poprzez brelok bądź kartę zbliżeniową, bo klawiatury mają wbudowane czytniki. Teraz przejdziemy do drugiej zakładki, czyli sterowania wyjściami PG, czyli automatyką. Możemy sobie zamknąć rolety, sterować oświetleniem. Jeżeli wyjść mam więcej, to znowu strzałkami kierunkowymi możemy sobie odszukać właściwe wyjście. Trzecia zakładka wyświetla nam temperatury. Możemy do 8 temperatur tutaj wyświetlać, które są pobierane z czujek temperatury magistralnych lub radiowych lub z termostatów. Ostatnia zakładka pozwala na przeglądanie pamięci zdarzeń lub wejście w ustawienia. Tutaj mamy sekcję opcje wyświetlacza, gdzie między innymi regulujemy jasność. Można włączyć tryb automatycznego regulowania. Funkcje te są niezależne dla trybu dziennego i nocnego, bo centrale mają zegar astronomiczny.
Kolejna zakładka to kontakt do instalatora lub opiekuna systemu. Możemy też uruchomić tryb serwisowy, aby wymienić baterie w urządzeniach radiowych i móc je swobodnie otwierać. Możemy też edytować użytkowników i w ostatniej zakładce blokować wybrane urządzenia. Kliknięcie ikonki w lewym górnym narożniku lub przycisku startowego powoduje wylogowanie, czyli nie musimy czekać tych 15 sekund. Kliknięcie jeszcze raz włącza ekran statusu, w którym możemy ustawić sobie jedną z 7 grafik, takich tapet. Niestety nie ma na dzień dzisiejszy możliwości, aby wczytać swoją grafikę. Oprócz tego wyświetlana jest data, godzina i możemy w tym ekranie statusu wyświetlić do dwóch temperatur, tylko dwóch. Ten ekran statusu może wisieć cały czas, a można ustawić, że po zaprogramowanym czasie nastąpi automatyczne wygaszenie całego ekranu. Tyle z mojej strony. Dziękuję.